Cześć! Witam Cię na kanale InterTech Academy, miejscu, gdzie zgłębiamy tematy związane z elektroniką, automatyką i robotyką. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy temat przekaźników elektromagnetycznych. Zapraszam! W poprzednim odcinku pokazywałem Ci, że gdy nagle przerwiemy dopływ prądu do cewki przekaźnika, to indukuje się na niej bardzo wysokie napięcie. To napięcie może uszkodzić inne elementy w obwodzie elektrycznym, który taką cewką steruje. Ale to nie wszystko. Napięcie indukowane na cewce przekaźnika może też przenosić się do pobliskich układów i obwodów elektrycznych. I właśnie to chcę Ci dzisiaj pokazać. Zrobimy sobie bardzo proste doświadczenie, które pokaże Ci, jak takie zakłócenia mogą się przenosić i jak mogą wpływać na inne urządzenia elektryczne pracujące w pobliżu przekaźnika. Oprócz przekaźnika do naszego doświadczenia będziemy potrzebować obwodu elektrycznego, który możemy zakłócić. Taki obwód musi być z jednej strony dość prosty, tak żebyśmy mogli łatwo sobie wytłumaczyć, jak działa, a z drugiej strony musi być bardzo czuły i bardzo podatny na zakłócenia, tak żebyśmy mogli łatwo te zakłócenia zaobserwować. Brzmi groźnie? Na szczęście zbudowanie takiego obwodu jest bardzo proste i wystarczą nam do tego tylko trzy elementy elektroniczne. Zobaczmy. Widzisz teraz przed sobą zmontowany na płytce stykowej właśnie układ, który będziemy poddawać zakłóceniom. Jego kluczowe elementy to dioda L E D, która tutaj na schemacie jest zaznaczona symbolem D jeden, tranzystor bipolarny i mały rezystor dziesięcioomowy, który będzie nam ograniczał prąd tej diody, żeby przypadkiem jej nie uszkodzić. Na schemacie widzisz też dodatkowy rezystor R jeden o rezystancji dwa przecinek dwa kilo ohma. Tak naprawdę do tego doświadczenia z przenoszeniem się zakłóceń nie jest on nam niezbędny, ale bez tego rezystora dioda L E D w normalnej pracy tego układu w ogóle nie mogłaby świecić. Tymczasem zależało mi na tym, żeby pokazać Ci świecącą diodę, żebyśmy mogli teraz zaobserwować wyraźnie, co się stanie, jeżeli zewrzemy ze sobą przewodem bazę naszego tranzystora oraz masę, czyli minus baterii. No i jak widzisz, po takim zwarciu bazy do minusa baterii, nasza dioda zgasła. Jest to oczywiście naturalne zachowanie takiego tranzystora bipolarnego. Kiedy na bazę podamy napięcie zero woltów, to tranzystor jest zatkany i nie może przez niego płynąć prąd, w związku z czym dioda L E D też nie może się świecić. Warunkiem włączenia się tranzystora i jednocześnie zaświecenia się tej diody L E D jest to, żeby potencjał elektryczny bazy, tak, czyli napięcie pomiędzy minusem baterii a bazą naszego tranzystora, było o przynajmniej jakieś zero przecinek sześć do zero przecinek siedem wolta wyższe niż potencjał elektryczny znajdujący się na emiterze. No i w dalszej części naszego eksperymentu będziemy próbowali właśnie taki potencjał elektryczny wytworzyć, posługując się znajdującą w pobliżu cewką przekaźnika.
Teraz, skoro mamy już nasz obwód, który możemy zakłócić, to zobaczmy, jak będzie się on zachowywał, kiedy umieścimy go w pobliżu cewki przekaźnika, której prąd bardzo gwałtownie odłączymy, a jednocześnie cewka ta nie będzie wyposażona w diodę zabezpieczającą. Zaczynamy. Teraz weźmiemy nasz obwód i umieścimy cewkę przekaźnika w pobliżu tego zielonego przewodu, który zwiera nam bazę tranzystora do masy, czyli do minusa baterii. Cewka podłączona jest do zasilacza laboratoryjnego, który będzie ją zasilał. I zwróć uwagę, że nie umieściłem przy niej równolegle diody zabezpieczającej przed pojawianiem się wysokich przepięć podczas nagłego wyłączenia cewki. Normalnie byłby to bardzo poważny błąd projektowy, no ale w tym doświadczeniu właśnie chodzi nam o to, żeby zobaczyć, jaki może być wpływ takich przepięć na znajdujące się w pobliżu układy. Dlatego diody nie dodaliśmy tutaj celowo. Zgaśmy trochę światło, żeby lepiej zaobserwować, co się będzie działo z niebieską diodą L E D. Wyciągnę teraz gwałtownie wtyczkę z zasilacza, żeby szybko odciąć prąd cewki. I jak widzisz, spowodowało to krótkie błyśnięcie naszej niebieskiej diody. Chciałbym wytłumaczyć Ci teraz, co w zasadzie dzieje się w tym doświadczeniu. Dlaczego, kiedy odłączamy prąd od cewki przekaźnika, to dioda L E D w innym, znajdującym się obok układzie zaczyna się świecić. Tak jak mówiliśmy sobie w poprzednim filmie z naszego cyklu o przekaźnikach, jeżeli gwałtownie odetniemy dopływ prądu do cewki, uniemożliwimy przepływ takiego prądu, na przykład odcinając, wyciągając jedną z końcówek zasilacza, to na takiej cewce będzie się musiało indukować na chwilę bardzo wysokie ujemne napięcie. Dzieje się tak dlatego, ponieważ cewka musi szybko pozbyć się całej energii, która była zgromadzona w jej polu magnetycznym, wytworzonej przez płynący przez tą cewkę prąd, który właśnie zniknął. Gdyby takie napięcie U pojawiło się i zanikało bardzo powoli, to w zasadzie nie wpływałoby to na znajdujące się w pobliżu obwody elektryczne. Ale nasze napięcie indukowane na cewce pojawia się bardzo gwałtownie i też bardzo gwałtownie zanika. Powoduje to, że cewka i przewody, które doprowadzają prąd do zasilacza, zaczynają działać jak antena i wypromieniowują nam falę elektromagnetyczną. Taka fala to po prostu przemieszczające się w przestrzeni pole elektryczne i magnetyczne. Kiedy takie pole dotrze do przewodu, który zwierał nam bazę tranzystora i minus baterii, to na końcówkach takiego przewodu pojawi się pod wpływem tej fali napięcie. Nazwijmy to sobie napięcie U B. Jeżeli przekroczy ono wartość mniej więcej zero przecinek sześć zero siedem wolta, to będzie ono wystarczająco duże, żeby otworzyć ten tranzystor i żeby zaczął płynąć prąd przez naszą diodę L E D i w konsekwencji dioda ta się zaświeci. Oczywiście taki impuls, taka fala jest bardzo krótka i też dlatego zaobserwowaliśmy po prostu błyśnięcie diody, a nie jej ciągłe świecenie. Niemniej jednak to, co zbudowaliśmy, jest w zasadzie małym układem nadajnika i odbiornika fal elektromagnetycznych.
I na dzisiaj to tyle. Jeżeli wydaje Ci się, że skończyliśmy temat przekaźników, to bardzo się mylisz. Analizując te, wydawałoby się przecież proste elementy elektroniczne, możemy się jeszcze bardzo wiele nauczyć i do tego tematu na pewno jeszcze wrócimy. Tymczasem, jeżeli interesują Cię treści związane z elektroniką, automatyką i robotyką, chcesz dostawać powiadomienia o nowych treściach, które tworzymy i dostać jeszcze więcej materiałów, to pamiętaj, żeby zasubskrybować nasz kanał, no i oczywiście zapisać się na naszą listę mailową. Szczegóły na dole w opisie filmu. Do zobaczenia!